Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj bardzo serdecznie witam koziorożce, bo to dla Was będzie czytanie. Robimy czytanie miesięczne, moi drodzy, na lipiec dwa tysiące dwudziesty piąty. Będzie to czytanie ogólne, więc bierzcie ze sobą to, co potrzebujecie, a resztę odrzućcie, nie dopasowujcie na siłę pewnych rzeczy. Za każdym razem to powtarzam, ale, ale będę to powtarzać, ponieważ no, czasami, no, czasami mam komentarze, które po prostu ludzie nie rozumieją pewnych rzeczy, ale okej, w porządku. Więc zaznaczam, że jest to czytanie ogólne. Kochani, jeśli będzie Wam się podobało, bardzo proszę o łapkę w górę i komentarze. Dobra, patrzymy. Patrzymy, co dla koziorożca w lipcu. Lipiec, koziorożec dwa tysiące dwudziesty piąty. Jakie energie? Mhm. Mhm. Dobrze, kochani, co ja tutaj mogę Wam powiedzieć? Mam takie przeświadczenie, że część, to jest dla części, kochani, kochani, niektórym z Was, kochani, posypało się życie. Życie uczuciowe. No coś, coś poszło nie tak. Coś poszło nie tak lub po prostu się czegoś dowiedzieliście. W każdym bądź razie widzę tutaj to, co było wypracowane, to, co było budowane, to wszystko runęło. Czy to z Waszej strony, czy ze strony Waszego partnera. W każdym bądź razie tutaj jest jakaś rozsypka. Coś się rozsypało. Po prostu jakaś sytuacja sprawiła, że było pięknie, ale się skończyło. Było szczęście, było spełnienie, była radość i coś poszło nie tak. Coś poszło nie w tym kierunku, co powinno pójść. Gdzieś, gdzieś po prostu coś zawiodło. Nie wiem, czy, czy może być tak, że po prostu wy się mijaliście. Wiecie, o co chodzi. Praca, obowiązki, natłok wszystkiego i zaczęliście się, kochani, mijać i to się wypaliło lub y, jakaś inna sytuacja się wydarzyła, która spowodowała, że no, że no co, było pięknie, ale się skończyło. No, coś tutaj się, kochani, posypało. Coś się posypało.
Mm. Ale gdzieś takie mam przeświadczenie, że jest to jeszcze do odbudowania. Mm. Że jest to jeszcze do naprawienia, bo naprawdę y, uczucie było. Mm. Uczucie, kochani, było i to dosyć mocne uczucie. Związek był fajny, tak? Mm. I tutaj coś się wydarzyło, że no, że rypło na dół, no. Było miło, ale się skończyło. To jest, kochani, dla części. Dla części z Was yy, widzę, kochani, spełnienie, widzę zadowolenie w kwestii finansowej. Widzę, że yy, wszystko idzie po Waszej myśli. Tak jak sobie założyliście, tak to idzie, w takim to idzie kierunku. Yy, nowe propozycje pracy, yy, nowe, no, osoby, które przychodzą do Was nawet z szansą na współpracę. Jakaś współpraca, jakaś propozycja współpracy, moi drodzy. Bardzo fajnie, jeżeli chodzi o kwestie finansowe. Wy, jeżeli macie, kochani, swój biznes, to bardzo ładnie on się rozwija. Czujecie spełnienie, czujecie satysfakcję w tym, co robicie. Jesteście przekonani, że droga, którą obraliście, to jest właśnie ta droga. Jeżeli się jeszcze, kochani, borykacie z tym, czy decyzja, którą podjęłem w związku z obraniem mojej drogi w kwestii zarobkowej jest słuszna, to, kochani, jest słuszna. Ona będzie się pięknie rozwijała. Tylko oczywiście potrzeba na to czasu, prawda? Ale tutaj, jeżeli chodzi o stabilizację finansową, to ona jest. Biznes się kręci do przodu. Jesteście zadowoleni, usatysfakcjonowani. Dobrze, kochani, dla części z Was widzę również, yy, <clears throat> ktoś Was, kochani, gdzieś zaprosi. Yy, Ktoś Was gdzieś zaprosi. Yy, Propozycja, widzę propozycję spotkania, yy, jak albo dostaniecie jakąś wiadomość z propozycją spotkania, albo ktoś osobiście Was zaprosi. No i tutaj, kochani, jest to osoba, która ma względem Was plany. <laughs> Względem Was ma plany, to jest osoba romantyczna, empatyczna, osoba znająca swoją, swoją wartość, ale też taka zwracająca na siebie uwagę. Teraz pytanie do Was, czy jesteście gotowi na założenie, na stworzenie czegoś fajnego z człowiekiem, który zwraca na siebie uwagę? Mm.
Bo tutaj widzę zaproszenia, tutaj widzę zaproszenie na jakieś spotkanie. Hmm. Ale możecie to też potraktować jako fajną przygodę i mile spędzić czas. Wszystko zależy od Was, czy y, jesteście na to gotowi, czy sobie na to pozwolicie. Hmm. Jakieś opcje, kochani, do wyboru. Będziecie mieć coś do wyboru, ale to też może musicie uważać, bo mm, ktoś Wam coś, kochani, zaproponuje, ale ta, ta propozycja nie może, może być nie taka piękna, jak będzie Wam przedstawiana. Ale Wy, mam wrażenie, Wy jako osoba znająca pewne rzeczy, mająca doświadczenie w pewnych kwestiach, Wy nie pozwolicie sobie na to, żeby Was ktoś zrobił w balona. Wy jako koziorożce na to sobie nie pozwolicie. Hmm? Yy, Tutaj ktoś też właśnie, tak jak Wam mówiłam już wcześniej, propozycja współpracy, jak najbardziej. Propozycja współpracy, kochani, yy, do Was jakaś będzie zmierzać lub już jest jakaś propozycja współpracy. Ktoś się do Was odezwie, ktoś Wam coś zaproponuje. I to, kochani, będzie, i to będziecie traktować jako wygraną, bo mam wrażenie, że czekaliście na coś takiego. To będzie taka nagroda od życia dla Was. Wy będziecie się czuć na pozycji wygranej. Hmm? Coś takiego mi się tutaj y, dla Was y, przedstawia, jeżeli chodzi, jeżeli, kochani, chodzi o lipiec. Dobra, ja dopytam, ja, kochani, dopytam te karty. Zobaczymy sobie, co takiego się posypało w Waszym życiu, bo tutaj mam wrażenie, że chodzi o kwestie relacyjno-związkowe. Zaraz zobaczymy, co się posypało. No, konflikt wewnętrzny. Macie konflikt wewnętrzny lub, kochani, z kimś rywalizujecie, więc to może dotyczyć jak najbardziej kwestii związkowych. Macie konflikt wewnętrzny na zasadzie mm, być w tym, czy zrezygnować z tego. Wiecie, o co chodzi. Coś, kochani, poszło nie tak. Wy wiecie najlepiej co. Jeżeli to jest rywalizacja, jeżeli miałaby to być, kochani, rywalizacja, to rywalizujecie o y, waszą drugą osobę z kimś. Hmm. Ale jeszcze dopytamy.
No i macie blokadę mentalną. Czujecie się w pułapce. Macie, kochani, blokadę mentalną, blokadę fizyczną. Czujecie, że nie ma wyjścia z sytuacji. Konflikt wewnętrzny w Was potęguje tą sytuację, że ta blokada jest jeszcze bardziej nie do przejścia. Pamiętajcie, że to jest Wasza głowa. Negatywne myśli, pesymistyczne myśli, mielenie tego, przetwarzanie tej sytuacji to jest Wasza głowa. Możecie, macie na to wpływ, możecie wyjść z tej sytuacji, podejmując odpowiednie decyzje. Wy już będziecie wiedzieć, czego to dotyczy, ale widzę, że czujecie się w takiej klatce, jakbyście byli w klatce, jakbyście byli w pułapce. Hmm? Odnośnie tej sytuacji, w której coś runęło, coś straciliście, zatraciliście siebie, straciliście swoją godność, straciliście swoją wartość, straciliście wiarę w ludzi. Mm. Jakaś porażka życiowa, jakaś strata. Coś, kochani, straciliście w tej sytuacji, w której się coś rozsypało. Mm. Może straci-, zatraciliście siebie w pewnych kwestiach. Lub y, stwierdziliście, że już, y, że już nie ma nad czym się zastanawiać, czas na podjęcie decyzji, bo uważacie, że ta sytuacja już jest przegrana. Mm. Coś takiego mi się tutaj, kochani, dla Was rysuje. No i będziecie podejmować decyzję. Macie wybór. Zawsze jest, kochani, wybór sytuacji. Zawsze są jakieś, zawsze są dwa wyjścia, pamiętajcie o tym. Będziecie się właśnie, mm, będziecie się zastanawiać nad tym, co zrobić. Bardzo, bardzo, bardzo mocno będziecie się nad tym zastanawiać, co zrobić. Bo y, z jednej strony wiecie, jak to wszystko wygląda, ale nie wiecie, jakby wyglądało to nowe, to inne. Będziecie się nad tym zastanawiać. Nie widzę odejścia jako tako, ale coś bardzo mocno się posypało. Hmm. Kochani, w momencie podjęcia wyboru y, sytuacja się zmieni o sto osiemdziesiąt stopni, nawet trzysta sześćdziesiąt. W ogóle będzie jakiś obrót w waszym życiu w pozytywną stronę. W pozytywną stronę, kochani, w momencie podjęcia, dokonania wyboru przez was, jakiego to wy będziecie wiedzieć najlepiej, ale jakaś bardzo pozytywna zmiana w waszym życiu. Otwarcie jakichś nowych drzwi, nowe perspektywy, nowe możliwości. Wy wiecie dobrze, ym, z czym związana jest ta sytuacja, ale czeka was podjęcie decyzji, dokonanie wyboru i nowe możliwości. Hmm. Coś takiego mi się, kochani, tutaj rysuje dla was.
Czas zacząć działać, moi drodzy. Czas zacząć działać w danej dziedzinie waszego życia, w danej kwestii, jakiej wy będziecie wiedzieć najlepiej, czego to dotyczy. Hmm? Coś tutaj runęło. Coś tu, kochani, runęło i, yy, i wy się będziecie zastanawiać, co z tym dalej zrobić. Nie jest to prosta sprawa. To już widzę, to, to, to widzę po prostu, że to nie jest prosta sprawa i to nie jest łatwa decyzja do podjęcia. Ale tutaj jest poczucie straty. Tu jest poczucie straty, tutaj jest blokada mentalna i psychiczna. Wy zamykacie się w sobie, izolujecie się od świata zewnętrznego. Coś tutaj musiało bardzo mocno zatrząsnąć waszym życiem. Hmm? Tak to się, kochani, przedstawia. Życzę wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia.